No nic, jakoś tam spisane jest, jadę zapłacić za to, kurde, rusztowanie. A mówiłem, nie pojadę, kurde, czy by nie dało tego na jutro przełożyć, nie i tyle, bo i tak jutro tam będę jechał koło niego, no kurwa, wie ta co. On tak samo kiedyś celował, bo co byłem w Pajęcznie, tankowałem auto, dzwoni. Wracam od niego, tak, i auto tankuję, tak, bo mówię, na jutro będę miał paliwo. Znowuż dzwoni. Napisałem mu kiedyś SMS-a tak samo. Akurat byłem tutaj w Trębaczewie koło tego Majmala. SMS-a akurat mi odpisał, że tak, to przyjedź, czy coś takiego, więc on tutaj też wiedział, o co chodzi i go głównie przyciskali, żebym tylko i wyłącznie wyjechał dzisiaj. To ścierwo będzie sobie celowało, nie? Ja tak jak ja wczoraj, kurde, żeśmy dach deskowali, no i dosłownie trochę zapierdzielałem, bo gwoździarka się zepsuła albo, no dobra, mało ważne, nie będę tam mówić. Miała być, to żeśmy gwoździami bili. No i kurde, no i żeśmy prawie zrobili, ale no kurde, no to tak szczerze to wszystko istnieje dzięki mnie, kurde. No i tak to jest, że no nie oglądam się, tylko po prostu jak trzeba, to sam zapierdzielam, ile wejdzie. No nie powiem, bo tam też mi pomagają i nie mogę powiedzieć, no ale dobra, mało ważne. I więc no tak to właśnie wygląda, że kurde, że przez ten wczoraj tak samo ogień w robocie, kurde, zapierdzielałem, dzisiaj tak samo, żeby tylko skończyć. No i teraz jeszcze jadę i się równam z tymi jebanymi cwelami, ścierwami, no więc kurde, ręce opadają. Byłem w Pajęcznie, to przez 1,5 kilometra drogi to mi dosłownie z 15 aut przejechało, no w to mi z powrotem, znaczy no jak tylko mogą, tak celują, no. Przejeżdżają przed maską, no co tylko, co gnoja w łeb pierdolnie, to to robi, no to jest normalnie, no im się to podoba, bo oni są tajni, nie, no to wiadomo, nie. No ale tak to wygląda, kurde, że wyjeżdżali mi, jak ino chwilę stanąłem, bo pachołki były, to dosłownie skręca na maksa, znaczy no na maksa, no przed maską mi wyjeżdża i tyle, nie. No i to się musiało tak skończyć, że musiałem auto przytrzeć i tyle, nie. Tam dosłownie mam zdjęcie, tam ani tam, tak szczerze powiedziawszy, drugi by to machnął ręką na to, bo to naprawdę było na dwa paznokcie ślad i zarysowanie tak jakby, kurde, nie wiem, ze trzy minimalne ryski postawił. Nie wiem, czy bym tego nie spolerował, no ale no niestety, kurde. Tak to właśnie wygląda, żeby każdy wiedział, jak ma do czynienia z tymi jebanymi cwelami. Gdyby to na cwela trafiło, no to jest najmniejszy problem, bo on zadzwoni do kurczaka i powie tak: słuchaj, ja robiłem z kogoś głupiego, no i przyjebałem, nie? Z uśmiechem na twarzy będzie mówił, no bo no tamten, kto poczaska auto, no to nie będzie miał czym do roboty jeździć i tyle, nie? Najwyżej będzie z rowerem jeździł. To się nie liczy, bo tutaj jak widać się tylko te jebane ścierwa liczą, nie? No.
No i tak to właśnie wygląda. Dobra, jadę zapłacić jakoś, kurde, pierdzielę, no trudno, muszę jechać. Mówiłem, jutro tam będę jechał koło niego, zapłacę jutro, kurde. No, przyjechałem do domu, widziałem, że i jeszcze nawet co, przyjechałem do domu, tam jest na nagraniu wcześniej, że 3, 1, drugi, trzech cweli od razu jedzie. Później zacząłem, nie, wyszedłem na dwór, tak, po auto, patrzę, cwel jedzie. Później, co to było? A, wyjeżdżam z domu, cwel jedzie, tylko że akurat nie centralnie koło mnie, tylko tak w inną drogę po prostu skręca. No także no pilnują mnie jak złodzieja, no po prostu tak to jest. Tu się cweli nie tyka, tylko się tutaj normalnie kiebie w tym klanie i tyle. Bo mają ubaw dzisiaj jak nie wiem, no.